Witajcie kochani na kanale Na Bieżąco. Dzisiaj sobie skomentujemy w dalszym ciągu, można powiedzieć, temat goats, ponieważ po fali krytyki, która się wylała na dziewczyny, Julka, jedna z uczestniczek, postanowiła wydać swoje oświadczenie, czy też wyjaśnienie na swoim TikToku. Trochę to wszystko wytłumaczyć, ponieważ jak to później stwierdziła, nie wszystkie dziewczyny potrafią sobie poradzić z hejtem, który na nie się wylał. No ale umówmy się, ten hejt nie wziął się z niczego, no nie? Na razie to wygląda tak, jakby Julka stwierdziła, no kurczę, dziewczyny wzięły udział w programie, dały nam rozrywkę, my powinniśmy być im wdzięczne, normalnie całować je po nogach, a źli ludzie wylewają na nich hejt, nie wiadomo dlaczego. Jeśli nie jesteście w temacie i nie wiecie, o co chodzi, odsyłam was do ostatniego odcinka, żebyście znali kontekst całej sytuacji. W pierwszym komentarzu pod filmem podlinkuję wam link do tego filmu. Zacznijcie od tamtego, żebyście wiedzieli, o co chodzi. A teraz już nie przedłużam i przechodzimy do komentowania TikToka Julki.
Czy w internecie, na TikToku jest teraz gówno, burza do nas, dziewczyn, które wystąpiły w najnowszym odcinku w Goatsach. Mówicie, że niektóre się poniżyły, ewentualnie, że jesteśmy, można powiedzieć, że gorsze od na przykład prostytutek. Po pierwsze, zaczynacie te tematy niepotrzebnie, bo nie wiecie, co się w ogóle tam działo. Jak to wszystko w ogóle wyglądało od środka. Każda zgłosiła się w jakimś tam innym celu, no wiadomo, ale to jest na takiej zasadzie, że większość z nas chciała po prostu zobaczyć, jak taka duża produkcja wygląda od środka.
Chciały zobaczyć, jak wygląda wielka produkcja od środka. No raczej tym, co sobą reprezentowały, to wyglądało raczej na kasę i sławę. Produkcja od środka. No co mogły tam zobaczyć? Dwie kamery, góra trzy i mikrofon, który w drugiej części nie działał. Bo gdyby nie napisy, to praktycznie nie wiedzielibyśmy, o czym oni mówią. Była tak słaba jakość tego mikrofonu. No dobra, ale jeszcze się nie czepiajmy, dajmy jej szansę, zobaczmy, co jeszcze nam powie.
No bo na przykład ja oglądałam te wszystkie odcinki, one dla mnie były zabawne, fajne i tak dalej. No i tak w sumie byłam ciekawa, jak to wygląda od środka i też wysłałam dlatego w sumie zgłoszenie. I nie sądziłam w ogóle, że ktokolwiek się do mnie odezwie, że do mnie.
Mamy swoje pasje, zainteresowania. Jak tam wszystkie przyjechałyśmy, byłyśmy, szczerze mówiąc, zestresowane. Ja na przykład, mi tak ręce latały, bo szczerze mówiąc, ja już w pewnym momencie nie wiedziałam, co mam zrobić. Miałam jakiś tam plan, ale ten mój plan na przykład buchnął i poszedł w bok i robiłam kompletnie co innego. To nie było reżyserowane, nie było na bieżąco wymyślane, co my mamy tam robić, co odwalać, jakie głupoty. Nie. I my poszłyśmy tam, żebyście wy w sumie mieli rozrywkę. No bo kto nie lubi wieczorkiem sobie usiąść przed telewizorem, włączyć YouTube'a i obejrzeć jakiś sobie filmik i się pośmiać.
Śmiać się to ja akurat mam ochotę teraz, jak to słyszę. Wcześniej jak oglądałam Goatsów, to raczej to było uczucie zażenowania i takiego zdziwienia, że są osoby zdolne do takiego zachowania tylko po to, żeby dostać 2 minuty atencji przed kamerą.
Po to w sumie tam byłyśmy. Żeby dla was zrobić content. No bo bez nas tego odcinka by w sumie nie było. Jakieś dziewczyny są jednak chyba potrzebne.
No nie do końca się tutaj zgodzę, ponieważ jak nie wy, to pewnie jakieś inne dziewczyny. I może akurat reprezentowałyby sobą coś więcej?
Może i czuliście zażenowanie oglądając to? Ale czy to jest potrzebne, żeby wypowiadać się na ten temat w internecie? Mi się wydaje, że nie, no bo to w sumie wszystko i tak było dla was robione. Nagrywaliśmy to w sumie, to był wrzesień, październik? Coś takiego. Mamy grudzień, już prawie święta. Ale to było wszystko i wyłącznie tylko dla was, dla waszej rozrywki.
No skoro było to nagrywane dla nas, dla naszej rozrywki, to chyba raczej mamy prawo to komentować. Tym bardziej, że no jak mogliśmy zobaczyć, jest co komentować. Więc nie rozumiem tego zdziwienia, że jak to nagle ktoś ma coś do powiedzenia na ten temat i komentuje zachowanie. No idąc do tego programu musiałyście mieć świadomość, że raczej ludzie będą komentować i wyrażać swoją opinię na temat programu i oczywiście was.
My poza kamerami oczywiście siedziałyśmy i sobie rozmawiałyśmy. I myślałyśmy, co mamy zrobić, żeby było wszystko w porządku. Ewentualnie, która ma jaki plan, co zrobić i tak dalej, żeby, wiecie, przekonać, żeby przejść do drugiego etapu. No bo jednak jesteś tam, fajnie przejść, co nie? A nie przyjechać taki kawał w sumie, żeby wejść na 2 minuty w sumie na odcinek. Kiedy, tak jak mówiłam, miało to trwać krótko, a sam pierwszy etap trwał, no, 9 godzin. Sabina, która została zjechana za to, że miauczała i szczekała i klękała na kolanach, też została zjechana, ale ona wychodząc tak wychodziła. Wy też tego nie widzieliście. My o tym rozmawiałyśmy. Więc nie wiem. Każdy jest inny, każdy ma dystans do siebie. Też to powinniście uszanować. Ja na przykład dystans do siebie mam, więc to, co ja robię, to ja robię. I to jest tylko dla mnie. Co ja pokażę, co ja zrobię i tak dalej, Kłódka na buzię. Kluczyk.
No nie do końca buzia na kłódkę i kluczyk, jak to ujęłaś, ponieważ występując w programie publicznym dajecie nam prawo do komentowania was i waszego zachowania. A jeśli któraś dziewczyna czuje się źle z tym, co robiła i że teraz wylewa się na nią hejt, to zawsze może poprosić chłopaków z Goats, żeby zamazali jej twarz. I zgodnie z prawem muszą tak zrobić. Może wtedy poczuje się lepiej. Ale w żadnym wypadku żadna z was nie może mieć do nikogo problemu, że was komentuje, ponieważ same się na to wystawiłyście.
No i na pewno każda z dziewczyn, czy po jednej, czy po kilkanaście, czy kilka. 100 wiadomości na 100% mogę się założyć. Po co wystąpiłaś w tym seksistowskim Goats? Po coś wystąpiłam. Chciałam, poszłam, zrobiłam. Problem? No nie powinien być. My się tam naprawdę super bawiłyśmy. Wszystkie dziewczyny są super, więc nie wiem, o co wam chodzi. Ja poznałam naprawdę tyle fajnych osób. No z każdą na pewno po sekundę nawet porozmawiałam, czy z niektórymi więcej, z niektórymi mniej, ale porozmawiałam naprawdę bardzo fajne dziewczyny. A wy myślicie, że my jesteśmy jakieś głupie? Jeszcze powiedzcie może, że blondynki.
Nikt nie neguje, że prywatnie możecie być naprawdę fajnymi dziewczynami i bardzo sympatycznymi. My po prostu komentujemy to, co widzieliśmy w programie. Nie wiem już po raz który to mówię, ale chodzi o to, że nie pokazałyście tego, jakie jesteście fajne prywatnie, tylko no zupełnie coś innego. Mieliśmy okazję oglądać w Goatsach po prostu i komentujemy to, co widzieliśmy.
Tylko czekam na taką wiadomość. A ostatnią taką rzeczą to jest to, że wy na ten filmik wyczekiwaliście. To po co na niego Ja cię kręcę, ale mi się język plącze. Wyczekiwaliście, kiedy teraz go specjalnie hejtujecie, żeby się może na tym wybić? A może macie ból dupy? Kto wie? I don't know. Nie siedzę wam w głowach. Ale niektóre osoby po tym, co oglądałam, bo po pracy, jak wracam z pracy, sprawdzam sobie, co jest nowego na nasz temat. Jestem ciekawa. Ale na pewno są takie osoby, które chciały się wybić na tym, co my zrobiłyśmy. My jesteśmy tego świadome, bo obgadujemy to cały czas. Wy na pewno wiecie, że my to obgadujemy i my wiemy, że wy wiecie. No ale co mamy innego robić?
Śmiejemy się w sumie z tego. Ale nie każdy akceptuje w sumie hejt i niektóre osoby to też boli. Więc też musicie o tym pomyśleć.
Dobra, bo się pogubiłam, to w końcu śmiejecie się z tego, czy was to boli? Bo z tego, co słyszę, to wersje zaczynają się rozjeżdżać. Druga sprawa, czy my nagrywamy te filmy po to, żeby się wybić? Równie dobrze ja mogę zadać pytanie, po co nagrałaś tego TikToka? Żeby jeszcze bardziej na tym wszystkim podbić swoje zasięgi? W imię zasady, nieważne jak mówią, byle nazwiska nie przekręcili?
Niektóre też nie występują tak na stałe w internecie. A więc tak, ostatnim taki morał tego, co tutaj nagrałam, może z tego dużo nie wynika, bo to jest tak nagrywane, wiadomo, na spontanie, tu nic nie ma reżyserowanego. Pomyślcie tak 10, może do 100 razy, bo niektórym chyba potrzebne, zanim cokolwiek powiecie.
No i właśnie, zmierzamy ku końcowi. Jak to pięknie ujęłaś. Trzeba było pomyśleć od 10 do 100 razy, że jak wystąpicie w takim programie i pokażecie to, co ujrzały nasze oczy, no to niestety konsekwencje są takie, że wylał się na was hejt. Tym bardziej, że wiedziałyście, jaki jest format tego. Wiedziałyście, jak to wygląda, bo były już wcześniej pokazywane odcinki. Więc trzeba było pomyśleć od 10 do 100 razy, zanim wzięłyście udział w tym programie. I przemyśleć to, czy wystąpienie w nim wam się opłaca. Ale skoro już się zdecydowałyście, to teraz nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem.
Niektóre osoby, które tam wystąpiły, trochę ich to wszystko zabolało, no bo stres je zjadł, a wy je tak zjechaliście. Przemyślcie to. Robicie komuś ból. Chyba wy nie chcielibyście być tak zjechani ogólnie w internecie. Za coś, co zrobiliście w sumie dla kogoś, żeby dla kogoś zapewnić rozrywkę. Bo do czegoś takiego ludzie są potrzebni. Czyli zgłaszasz się, wybierają cię, idziesz albo nie idziesz. No. Każdy chce próbować, każdy jest ciekawy życia, więc mi się wydaje, że to w sumie na tyle.
Dzięki Bogu, że to już koniec. Więc morał z całego tego TikToka jest taki, iż one są takie dobre i takie kochane, ponieważ zrobiły to dla nas, dla naszej rozrywki i przyjemności, a my jesteśmy wredni i je komentujemy i hejtujemy. I jestem przekonana oczywiście o tym, że niektóre komentarze pewnie były zbyt mocne i bardzo nieprzyjemne. I takich komentarzy oczywiście nie popieram, żeby było jasne. Ale muszę też przyznać, że ja oglądając te dwa odcinki Goats bardzo się męczyłam. Czułam ogromne zażenowanie tym, co widziałam i gdyby nie chęć nagrania odcinka z tego, na pewno nie obejrzałabym tego do końca. Nie obejrzałabym nawet pierwszego odcinka do końca. Więc może to po prostu rozrywka nie dla mnie.
Dobra, nie będę Was dłużej zanudzać, czekam na dyskusję w komentarzach. A jeśli odcinek Wam się podobał, to koniecznie dajcie subskrypcję, bo sporo osób ogląda mnie bez subskrybowania. Dajcie łapeczkę w górę i koniecznie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnego filmu. Do zobaczenia następnym razem. Pa!